Halo, to ja, Papug. Dzisiaj filmik o zawodach SHOOT OFF Lever Action i SHOOT OFF 2GUN. Jeden filmik zbiorczy o tych imprezach, ponieważ obydwie te imprezy to są zawody pojedynkowe SHOOT OFF w samo południe. Dzisiaj powiem Wam o tym, co trzeba mieć, gdzie trzeba mieć i kiedy trzeba mieć. Wracając do tego, co trzeba mieć. W przypadku zawodów SHOOT OFF 2GUN dobrze by było mieć strzelbę i pistolet. W zależności od tego, w jakiej klasie chcecie wystartować, albo z mechanicznymi przyrządami i pompkę, albo to może być pistolet z kolimatorem i strzelba automatyczna. Jeśli nie dysponujecie taką bronią, to taka broń będzie na Was czekała na strzelnicy od magazynu uzbrojenia. W przypadku zawodów w samo południe Lever Action będziecie potrzebowali karabinku Lever Action z przyrządami celowniczymi mechanicznymi bądź z optyką w kalibrach tak zwanych rewolwerowych, czyli wszystko to, co położy popper, ale go nie przebije. I przy zawodach Lever Action dla osób, które nie będą dysponowały swoim lewarem, a chciałyby wziąć udział, ta oto sztuka będzie czekała na Was, jak również jeszcze jeden karabinek Lever Action od Rossiego, przygotowany przez sklep Kaliber. Kiedy? Zawody odbędą się 12 i 13 kwietnia. 12 kwietnia odbywają się zawody 2GUN, czyli pistolet lub rewolwer i strzelba. A 13 kwietnia spotykamy się, aby strzelać SHOOT OFF Lever Action. Jest to nowa formuła w Polsce, sam pisałem regulamin. Strzelamy na trzech dystansach, 3 cele na 15 metrach, 2 cele na 50 metrach i kończymy marszalem na 35. Wiadomo, jak to w pojedynkach, kto pierwszy, ten wygrywa. 12 i 13 kwietnia widzimy się na strzelnicy Bellona Marynino w miejscowości Marynino obok Serocka. Gdzieś pod spodem będzie pineska, jak dojechać. Jeśli chodzi o dodatkowe wszystkie informacje, dostaniecie je zaraz po zarejestrowaniu się na stronie LTS. Link oczywiście również w opisie. No dobrze, skoro już wiecie z czym, kiedy i gdzie, no to wypadałoby dowiedzieć się z kim. Imprezę robi LTS na strzelnicy Bellona Marynino, więc tutaj mamy już głównych organizatorów, ale bez naszych sponsorów nie byłoby zarówno nagród, jak i możliwości strzelania dla osób nieposiadających odpowiedniej broni. Więc teraz pokrótce przedstawię sponsorów i co dla Was ogarnęli. Zaczniemy od magazynu uzbrojenia, bo od magazynu uzbrojenia możecie wygrać Tą oto strzelbę. Żeby wygrać tą strzelbę, musisz wziąć udział w minimum dwóch edycjach SHOOT OFF W samo południe. Niezależnie, czy to będzie SHOOT OFF 2GUN, czy to będzie SHOOT OFF Lever Action. Kolejnym sponsorem jest Garand, który również ufundował strzelbę, ale w kalibrze 410 i w systemie Lever Action. Aby ją wygrać w losowaniu podobnie tak jak tego Eternala, należy wziąć udział w minimum dwóch imprezach z cyklu SHOOT OFF Lever Action. Kolejnym sponsorem jest Kaliber, który dla wszystkich podiumowiczów, wszystkich osób, które wywalczą podium, przygotuje nagrody niespodzianki. To jeszcze nie koniec fajnych nagród, ponieważ od Redwina będzie można wygrać lunetę biegową, jak również dwa kolimatory, które będą rozlosowane na koniec sezonu. A o tych, co wdrapali się już na podium, a tak w zasadzie o ich owłosienie zadba Barbershop Kabumba z Serocka, który ufundował dla wszystkich podiów vouchery na swoje usługi. Na sam koniec zostawiłem House of Moto, od którego zwycięzcy kategorii będą mogli na weekend wypożyczyć jednoślad. Skuter, motocykl, w zależności od uprawnień, jakie posiadacie. O samych zasadach i o tym, jak dokładnie będą wyglądały konkurencje, przygotuję następny filmik, który na pewno zobaczycie przed imprezą.